Bracia, jeśli pozwolicie się prowadzić duchowi, nie będziecie podlegać prawu. Jest zaś rzeczą wiadomą, jakie uczynki rodzą się z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spory, zawiść, gniewy, pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Co do nich zapowiadam wam, jak już to zapowiedziałem. Ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa, a ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami. Mając życie od ducha, do ducha się też stosujmy. Moi kochani, po tej mojej już kilkudziesięcioletniej posłudze kapłańskiej widzę, że wielu ludzi, którzy chcą iść wiernie za Chrystusem, gdzieś ulegają ciągle temu, co pochodzi z ciała. I to, co tutaj zawiera pierwsze zdanie z tego fragmentu dzisiaj przed chwilą przeczytanego, mianowicie, aby pozwolić się prowadzić duchowi, a nie podlegać prawu, stanowi wielkie wyzwanie, chociaż równocześnie jest też wielkie pragnienie wypełniania tego, o czym mówi święty Paweł. I człowiek, który chce odrzucić uczynki rodzące się z ciała, chce ukierunkować się na to, co jest owocem Ducha Świętego. I tutaj niestety czasami pojawia się pewne zafałszowanie, które powoduje, że my nie osiągamy tych owoców Ducha Świętego. Mianowicie czytamy, że pośród tych owoców Ducha Świętego są takie rzeczy wymienione jak na przykład miłość, radość, łagodność. I gdzieś patrząc na to, może nam się to mylić z emocjami, z przeżywaniem jakiegoś takiego pokoju, który ma się przejawić właśnie w takiej dobroci, w takiej uprzejmości. I jak długo jesteśmy skupieni na tym, ażeby te emocje takie były pozytywne w nas i żeby one nas prowadziły do tych owoców Ducha Świętego, tak długo błądzimy. I oczywiście, że jeżeli wspólnie, razem takie emocje gdzieś w grupie uzyskujemy przez jakąś entuzjastyczną modlitwę, no to coś z tych owoców nam się udaje uzyskać. Jednakże święty Paweł mówi tutaj o tym, ażeby iść za duchem.
I to nie chodzi o to, ażeby szukać odpowiednich emocji, ale ażeby w sobie odszukać stawanie w Duchu Świętym w prawdzie. Pozwolić Duchowi Świętemu przeniknąć nas i doprowadzić do całej prawdy. To dojście do tej prawdy, jak to w innym miejscu w Ewangelii Świętego Jana powiedział Pan Jezus, dokonuje się w ten sposób, że Duch Święty przychodząc przekonuje świat o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. I to jest dla nas niewygodne, ponieważ doświadczamy wówczas i stajemy przed Bogiem jako ci, którzy nie są święci, jako ci, którzy są niewierni Bogu, jako ci, którzy wobec Boga grzeszą. Jednakże, jeżeli do tego przekonania doprowadza nas Duch Święty, to On nigdy nie pozwoli, abyśmy stracili nadzieję. Chrystus bowiem przyszedł po to, aby nie złamać trzciny nadłamanej, ale żebyśmy mogli, trzymając się tej nadziei, przyjąć w Duchu Świętym moc, która pochodzi od Boga. Moc Ducha Świętego, moc miłości. Prawdziwy kult dokonuje się w duchu i w prawdzie. I jeżeli będziemy trzymać się w duchu i w prawdzie Boga, to te owoce Ducha Świętego będą w naszym życiu widoczne. One się ujawnią. To zaś, co jest owocem ciała, co jest grzechem, jeżeli wyznajemy, Chrystus to nam odpuszcza i daje nam wolność. Trzymajmy się mocno Ducha. Jakże nauczyć ludzi trwania w Duchu Świętym? Nie poprzez zewnętrzne praktyki, ale przez to, ażeby mieli odwagę stawać w prawdzie i uchwycili miłość Boga, która jest pełna zbawienia. Niech na tej drodze nam Bóg błogosławi w Duchu Świętym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.